Cześć wszystkim! Dziś będzie w ogóle zupełnie inny odcinek niż zazwyczaj. <laughs> Mój kanał w ogóle się troszkę, nasz kanał się troszkę teraz właśnie pozmienia, bo będą różne zakładki, będą zakładki gry, bo Michał będzie robił um, gry, będzie pokazywał, jak grać i takie tam, on się już na tym zna, ja nie. Będą jakieś takie e, właśnie makijażowe triki i w ogóle. I teraz mamy piesko, ujej, także będę pokazywała też mm. Na dwórek chcesz, Niunia? A, na dwórek? Dobra, przerwa, idę na dwór. Dobra, wróciliśmy, także właśnie dzisiaj pokażemy Wam z Elzą kilka sztuczek, których się nauczyła. Ona ma dopiero jedenaście tygodni, także <laughs> to są początki. Mam nadzieję, że będziemy się rozwijać, nie jemy kwiatków, że będziemy się rozwijały i będziemy mogły Wam pokazywać więcej i też może jak uczę ja Elzę. Także tak, tyle. Zapraszam Was do oglądania i koniecznie, jeżeli Wam film się spodoba, zostawcie łapkę w górę dla Elzy, bo się naprawdę mega szybko uczy, także chcę, żebyście właśnie też docenili jej pracę yy, <laughs> dla Elzy. Dobra, powiem, że to dla mnie. W sumie, dobra, jak Wam się spodoba, to dajcie, jak nie, to nie. I zostawcie komentarz, yy, czy nagrywać takie filmy. I do mnie! Siad. Świetny pies. <laughs> Super! Na miejsce. Pięknie. Czekaj. Do mnie. Do mnie. Pięknie. Siad. Łapa. Piękny pies. Super. Świetnie. Tuczkę. Nie. Nie. Super. Brawo. Cześć, Gabuś. Nie. Świetnie. Nie. Pięknie. Nie. Super. Świetny pies. Super pies. Elza, na miejsce.
Do mnie! Pięknie! Świetny pies! Super! Pięknie! Na miejsce! <laughs> Świetnie! Świetny pies. Daj łapę. <laughs> Pięknie! Nie, nie wolno łapki. Okej. Pięknie, super pies. Świetnie. Tam jest Elza. <laughs> Teraz użyjemy komendy do mnie. Do mnie! <laughs> Ja nie wierzę, jak ona słodko biegnie. Świetny pies! Super pies! Zasłużył na nagrodę, tak? Już szukam, poczekaj. Siad. Świetnie. Nie. Siad. Pięknie! Świetny pies. <laughs> Łapa. Druga. Piąteczka. Ekstra psiak. Super psiak. Super.
Dobrze, nie będę mówił fajnie. <laughs> Siemanko wszystkim ponownie. Jest gościu na scenie.
Nie siemanko, bo to już jest pożegnanie i powiesz od razu się te czasy.
Dobrze. To, to jeszcze raz.
Michał, Michał myśli, że jest coś święta.
Eee, tak, to nie, ja powiem.
Dobra, ja będę mówić.
Eee, dziękujemy za oglądanie. Eee, I to tyle. Zapraszamy do następnego. <laughs> No tak, o Charlie, o.
Nie umiesz powiedzieć. To Michał po co tam jest? Nie, żartuję, to się ja tego wytnę, to jest takie...
Mm.
Tak.
Michał! Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, możecie filmik udostępnić znajomym. E, jeżeli chcecie filmów, to oczywiście piszcie pomysły na dole w komentarzu. I jeszcze raz dziękujemy. Do zobaczenia.
<laughs> Tak, jest to jest sponsor.
Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Jeżeli się Wam filmik nie spodobał, to nie dawajcie łapki w górę, nie polecajcie innym znajomym ani rodzinie. A jeżeli Wam się spodobał, to polecajcie, subskryp-, subskrybujcie kanał, e, dawajcie łapkę w górę, no i
Subskrybujcie kanał. I wszystkie socjale będziecie mieli w opisach. Moje, Elzy i tego pana nawet. Dobra, na, może tak, moje, twoje i nawet Elzy.
moja. O, i masz, zaczęła się dotykać i poszła.
Hmm, Charlie.
Elza.
Także dziękujemy i piszcie, czy chcecie dalej filmy z Elzą.
O, albo ze mną, po, po.
Pa!